Halo? Słychać mnie? Czekajcie, muszę ustawić mikrofon. O, raz, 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 chyba za mocno. Raz, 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 raz. Dobra, yo, yo. Postaram się nie drzeć pizdy za mocno, bo moje ustawienia mikrofonu są średnie. Ale słuchajcie. Świąteczny odcinek Albion Online. I to dosyć fajny. Bo powiem wam, że odkryłem anomalię w Albionie. No, żale się nie żale, ja podchodzę z uśmiechem na ustach. Zresztą to słychać, no nie, ciężko mi ukryć emocje, znacie mnie. A więc tak. Wiecie, sekundy, tylko muszę ogarnąć, bo świątecznie nie planowałem w ogóle nic streamować, ale mi się tam gotuje, więc jednym słowem mogę sobie pozwolić na pogadankę. I powiem wam tak, gram w zasadzie od początku Albiona. No to jest mój konik z przerwami, nie przerwami, ale powiem wam, że czegoś takiego jeszcze nie miałem. Także dosyć ciekawa sytuacja. Mianowicie postanowiłem zrobić coś wbrew sobie i dołączyć do masowej gildii. Kiedyś z początkiem Albiona miałem taką sytuację, w której um, doszedłem do wielkiej gildii, zagrałem trochę z E V Z i stwierdziłem, że nigdy więcej, bo mnie to nie interesuje, zero radości i w sumie jak owca kurwa w tłumie, nie? No i od tamtej pory w zasadzie skutecznie unikałem dużych gildii, jeśli mam być szczery. W mojej historii może nie pamiętam jakiejś większej ekipy, ale naprawdę tych większych ekip kurwa nie było. Z E V Z było mi obce. Przyszedł, przyszła Europa, e, prowadziłem swoją gildię, jak wiecie, i teraz od jakiegoś czasu po prostu robię content z tego, że sobie chodzę po gildiach i opowiadam. Przeprowadzam reportaż z gildiami, z którymi nie gram i zazwyczaj pokazuję materiały z, pokazuję materiały z gildiami, z którymi gram. No i jakoś się to kręciło. Odwiedziłem naprawdę sporo ekip ostatnim czasem i dużo dziwnych rzeczy mnie spotkało. Na przykład, bo to będzie akurat przy-, przykład pasujący do tej sytuacji z teraz, e, gildia Dark Wolves, <laughs> która zaprosiła mnie do gildii i jednym słowem e, rekruter nie widział problemu, żeby mnie zaprosić, po, <laughs> po czym w gildii pod contentem, który wystawiam, ludzie mnie wyzywają. No i ogólnie uważam, że to no, scumbag move, ale, ale jest jakiś, nie? No i często pod opiniami, pod gildiami mówię, że okej, tam było dosyć niefajnie, ale to ze względu na moją reputację, więc może dla was będzie dobre miejsce do grania. Więc staram się taki disclaimer robić, nie? Że użyte niki i historie nie są przypadkowe, nie? No ale jedziemy dalej. No i jakoś tak nie chce mi się szukać ekipy za bardzo, bo to jest uciążliwe. Ja wiem, że to jest uciążliwe, bo już kiedyś na Ameryce to robiłem, jak miałem przerwę od Albiona i nie zakładałem własnej ekipy, to robiłem to na Ameryce kiedyś tam. I wiem, że to jest ciężkie. Człowiek po prostu skacząc po ekipach, szukając miejsca dla siebie, no bo mi nie zależy na tym, żeby zagrać statiki, tylko żeby fajnie się je grało. A czy to będzie, będzie T pięć, czy T osiem, nie ma znaczenia, o ile fajni ludzie będą, nie?
Ech, więc w skrócie, czekajcie, bo mam wrażenie, że mikrofon jest trochę za głośno. Troszeczkę? No, troszeczkę. Więc w skrócie, mm, bardziej chodzi o to, jakich ludzi spotkam, żeby posiedzieć, pogadać, żeby można było się skrzyknąć na coś, e, mówić sobie nawet po imieniu. Zresztą, kto ogląda moje filmy, to wie, że tak jest, tak? Jak co by nie mówić, to jednak chodzi o to, żeby przyjemnie się grało. Ja wiem, że ludzie mają różne podejście do mnie, ale naprawdę staram się yy, kręcić zabawę, tak może powiem. Nie każdemu to pasuje, więc rozumiem osoby, które powiedziały spoko, ja idę dalej, mi tu nie pasuje czy coś. Szanuję. Trzeba mieć własny cel albo własne zdanie. No i dlaczego mówię o takim wprowadzeniu? Bo wiele w Albionie widziałem. Wiele ludzi mi się przewinęło przed oczami, wielu ludzi pomogłem, czy wkurwiłem, czy przeszkodziłem w czymś. No i wiem, że moje filmy wbrew pozorom, wbrew pozorom mają impact na świat Albiona. Już udało mi się <laughs> kilku gildiom przeszkodzić. No ale jedźmy dalej. To takie szybkie podsumowanie takich gildii Ruthless Regin, wylęgarnia patologii. E, Dekloki, oszuści, <laughs> wylęgarnia patologii. Pod, podwójnie, tylko mniejsi niż Ruthless Regin. Tam ogólnie chodzi o wyniki. Ruthless Regin to głównie patologia, a jedziemy dalej. <laughs> Dekloki to takie mniejsze, mniejsza patologia, większe oszuści, le, bardziej stawiają na wyniki, więc muszą e, mniej rage'ować i więcej, e, więcej grać, tak? No i to są takie wybitne, które mi się przewinęły ostatnio. Dark Wolves to jest grupa, <laughs> która mnie wyzywała zaprasza- po zaproszeniu do gildii. No jest takich. E, Dynastia Egiptu, która w zasadzie wyjebała mnie bez słowa, jednym słowem. Są takie kurwa ewenementy. Co tam jeszcze? Są gildie, które przy rekrutacji mnie zwyzywały i tak dalej, więc ja rozumiem. Ja często robię sobie podśmiechujki na tej rekrutacji, bo wiem, że w środku może być ktoś, kto mnie nie lubi, więc nie traktuję tej rekrutacji poważnie, bo wiem, że ta osoba prędzej czy później się ujawni. No i tak w kilku momentach było. E, więc e, nie zawsze traktuję rekrutację poważnie. Szczególnie duże gildie mają e, na pewno kilka osób, które mnie ewidentnie nie lubią. No i teraz jedźmy dalej. E, Z braku laku, bo mi się nie chciało szukać na święta ekipy, a nie, znaczy może tak. No powiem szczerze, nie liczyłem na to, że Dynastia Egiptu mnie wyjebie. Nie sądziłem, że rozkręcę jakiś młyn, ale zaprosili Dark Wolvesy do sojuszu i wiedziałem, że jakieś dymy będą. Jak wiecie, to jest ta ekipa, co mnie wyzywała pod kontentem, więc <laughs> jednym słowem, no kurwa, ślepy i głuchy by tylko nie zauważył, że coś się kroi, nie? No i jedziemy dalej. Um, ja, tak jak mówiłem, moi znajomi, żeby założyć taką paczkę do grania, niestety rozeszli się albo po innych grach, albo po prostu inne zajęcia mają. Więc zostało nas dosłownie kilku. Nie wiem, czy wrócą. Jednym słowem, nie, nie, nie szukam ich już. Jak robią, grają w życie, to nie grają w życie. Nadchodzi ta magiczna, nadchodzi ten magiczny moment, kiedy nie chciało mi się już wchodzić do mniejszych gildii po prostu i pytać, i czy mogę, czy nie mogę, czy ktoś mnie nie lubi i tak dalej. Po prostu zmęczyło mnie to i chciałem na święta sobie posiedzieć w dynastii Egiptu. No i mnie wyjebali. No i taki niefajny moment nastał, kiedy teoretycznie chciałem coś, ale nie mogę zagrać, nie? Zawsze mogę iść do masowej gildii, ale próbowałem tego uniknąć, ale teraz było tak, że na święta chciałem sobie poświęcić trochę więcej czasu na siedzenie w jednym miejscu i cokolwiek granie, tak na spokojnie, na chillu, żeby się poznać. Okazuje się, że to kurwa nie jest takie proste.
Um, wiem, że jest Family of Hephaestus, które ma nastawienie częściowo na Z W Z. Wiem, że jest <laughs> Chris Gunny, o, ale się dowiedziałem ostatnio, że my tam nawet nie chcą. Więc <laughs> Chris Gunny odpadają. W zasadzie złożyłem ticket do Wikingów, żeby przeczekać ten okres taki burzliwy, żeby w tej masówce było, że po prostu sobie usiądę, rozpiszę content, gdzieś tam pochilluję wieczorem. W ogóle nie będę się przejmował tym, że muszę kogoś znać, tylko po prostu sobie pogram, nie? No i okazuje się, że to nie jest takie proste. Um, pierwsi odpisali na mój ticket rekrutacyjny z Generally Speaking. Miałem z nimi kontakt, oni wystawiali ogłoszenia, ja tam e, kiedyś dostałem prawa, żeby posiedzieć, ale jednym słowem nie dostałem praw, żeby... Znaczy nie dostałem nigdy okazji, przepraszam, żeby z nimi pograć. Bo zmieniałem loki między Thetford a Brightwatch, a oni mieli w zasadzie na Martlock. Później się okazało, że jakąś tam rentierkę robią i przechodzą bliżej Brightwatch, więc akurat było to na rękę. Tylko że akurat wtedy dynastia Egiptu się pojawiła, więc robiłem swoje. No i dlaczego o tym mówię? Ponieważ teraz ponowiłem um, ticket rekrutacyjny i dołączyłem do nich. <laughs> I spotkałem się z czymś, z czym nie miałem do czynienia jeszcze w żadnej gildii. Także chłopaki, duży plus za to, co się dzieje. I teraz tak, ja muszę to powiedzieć głośno i wyraźnie, ale to i tak pewnie uderzy we mnie rykoszetem. Więc na początku wszystko, co powiem, odnosi się tylko do sytuacji, które mnie spotkały. Jest tam cała masa osób, która jest nieświadoma <laughs> tego, co się tam dzieje, bo na przykład grają sobie nieświadomi, mają tam znajomych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie ma to nic wspólnego ze mną, nie? E, o, poczekajcie sekundę. Zrobimy mały disclaimer chyba. Poczekajcie sekundę. Siemano.
Siemanko.
E, chcesz posłuchać historii z <laughs> mojej byłej gildii?
No, ale to tej dłużej, tak? Co przed chwilą byłeś?
Tak, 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 dokładnie.
Wczoraj jeszcze?
Tak, dokładnie. Ja po prostu, nie, stamtąd wychodzę, bo i tak planowałem wyjść stamtąd, bo coś dziwnego się tam działo, ale okej, sytuacja jest taka, że już powiedziałem wstęp cały i teraz idę do historii właściwej, tylko wszystko, wiesz, na Twitcha sobie wrzucę, żeby było, leżało na pamiątkę, nie dla potomnych.
Pewnie.
No więc w razie czego zadawaj pytania, ja będę mówił ogólnie do streamu, nie?
Dobra.
No i e, na czym stanęło, to doszedłem do gildii, złożyłem ticket, ponowiłem, bo chłopaki grają bliżej Brightwatch niż Martlock i myślałem, że jakoś tam współpracę nawiążemy. No i wiadomo, wszedłem do gildii, zacząłem od tego, że wszedłem na każdy kanał, przywitałem się, powiedziałem, jestem gościem od statików, będę organizował, jeśli ktoś będzie chętny, zapraszam, uczę od zera, pożyczam sety, bla, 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 bla. No i siedziałem trochę na Discordzie, bo to gdzieś w okolicach weekendu było. I jednym słowem, coś tam posiedziałem na Discordzie, ktoś tam wszedł, bo się okazało, że tam elita polska jest, jak, jakaś część elity polskiej, więc chłopaki, no było tam kilka osób, które mnie znało. Jednym słowem, em, no miałem jakieś tam nadzieję na to, że po prostu będę mógł rozpisać content albo dołączyć i będzie po problemie. No i jak bardzo byłem w błędzie, nawet o tym nie wiedziałem, <laughs> bo takie anomalie tam kurwa wystąpiły, że to nie widziałem tego jeszcze kurwa nigdzie.
Że, znaczy, wiesz, ja nie chcę zmuszać nikogo do grania. Ja sam nie mam czasu, kurwa, siedzieć na Discordzie i gadać za dużo, bo jednym słowem wchodzę bardzo późno. Teraz jest wyjątek, no bo są święta, na przykład mi coś tam stoi na gazie, będę musiał wstać ze dwa razy zamieszać i jednym słowem wracam tutaj, więc wiadomo, wyjątkowo. No ale kurwa, gadać z inną nową ekipą i tak dalej jest ciężko, bo człowiek co chwila odchodzi do tego kompa. Nawet jak mam czas na pójście na godzinę, to później od razu muszę spierdalać, coś załatwić, nie mam je dziesięć piętnaście minut, więc ludzie wyjdą na inne rzeczy, a ja wtedy wracam po dwudziestu trzydziestu minutach, nie? No i kurwa, pojawia się dziwna sytuacja, bo tak. Um, patrzę, co ludzie rozpisują, okej, jakieś grupówki, jakieś e, tam pierdoły i sporo osób jest na Discordzie. Mówię, fajnie. Wejdę się, przywitam, coś tam, coś tam, bla, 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 nie? No i e, tutaj są zajęci, coś robią. Tam też są zajęci, coś robią. Tutaj nie mogę ich przekrzyczeć, bo oni tam się śmieją, coś tam, coś tam. Mówię, dobra, se siądę gdzieś tam z boku. Tam gdzieś se pogadałem z kimś ze dwa razy. Wystawiłem swój content, zapisałem się na grupówkę, gdzieś tam ktoś rozpisał statika, to poszliśmy na statika, miało być jakieś, pytałem o jakieś P K mniejsze, czy będzie, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, nie udało mi się zahaczyć, tam każdy był, coś robił, nie? No i ważne jest to, że na Discordzie tak normalnie widziałem no, ze dwudziestu do trzydziestu osób, tak normalnie. W większych ogłoszeniach było nawet więcej. Więc teraz tak, nie zrozumcie mnie źle. Jeszcze raz powtórzę, bo jak zacznę już mówić o części właściwej, to ja już do tego nie wrócę. W tej gildii są osoby, które nawet nie zauważyły, że tam byłem. W tej, w tej gildii są osoby, które świetnie się bawią i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ja abstrahuję od tego. Ja mówię, jakie było moje przeżycie. W skrócie, bo rozwinę tą myśl. Wszedłem, nikogo to nie zainteresowało, że tam jestem. Nikt nie czytał tego kontentu, który wystawiam, a najlepiej jakby było, jak, jakbym spierdalał, nie? Faktycznie na content wyszedłem wtedy, kiedy wszedłem na kanał się przywitać, że siemano, co tam porabiacie i gościom zabrakło jakiegoś typa i powiedzieli, dobra, wchodź. Żadne ogłoszenie, coś tam, tylko normalnie musiałem wskoczyć na już, nie? Bo oni już byli na wyjściu. No i ze dwa razy tak mi się udało, bo raz poszedłem w tanku na godzinę i raz poszedłem chyba w kursie na godzinę, że rzeczywiście byłem akurat dostępny, jak oni wystawiali content. No i lecimy dalej. I brzmi to całkiem kolorowo. Jesteś, to grasz. Wi- wiadomo, brzmi to fajnie. No ale kurwa tak nie jest, <laughs> bo się okazuje, że e, po pierwsze, najważniejsze, oni wystawiają pełne ogłoszenia. Albo ogłoszenia są zapełniane kilka sekund, nawet nie masz za bardzo czasu reakcji, tym bardziej jak nie siedzisz i patrzysz w ekran kurwa na Discorda, tylko coś robisz i sobie pyrgasz co jakiś czas, nie wiem, co dwadzieścia minut, co arenę powiedzmy, żeby wpisać się na content, więc jest ciężko, jest konkurencja. No i fajnie, wydawałoby się fajnie, ale tak w zasadzie to nie jest konkurencja. To nie jest tak, że wystawiasz ogłoszenie i tyle jest chętnych, że kto pierwszy, ten lepszy. <laughs> Nie, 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 nie. To jest, wpisują po prostu grupę swoich znajomych. Jednym słowem jest ich pięciu, wystawiają content na pięciu i idą, nie? Nie wiem w ogóle po co to wystawiają, ale jest śmiesznie, nie? Więc jednym słowem jest e, śmiesznie. Druga, druga rzecz jest totalnie odwrotna. Mimo tego, że na Discordzie jest trzydzieści osób, z czego dziesięć nic nie robi, ktoś wystawi content, żeby zachęcić ludzi do grania, Absolutnie nikt z osób, które siedzi, się nie zapisze, nie zainteresuje, nawet nie przeczyta, że coś napisałeś. Mają jednym słowem cię w piździe. A wiem, że mają cię w piździe, bo byłem u nich na Discordzie i jednym słowem słyszałem, jakie pierdoły gadają, pytałem, czy ktoś coś. Nie. No, po prostu mają ważniejsze rzeczy do robienia. Jeszcze raz powtarzam, nie mam zamiaru nikogo zmuszać do gry, ale przy takiej liczbie graczy i takim olaniu tematu jak zorganizowanie jakiegoś wyjścia, no jest to co najmniej smutne. Że jak cię nie znają, to w zasadzie wypierdalaj, bo wolą jednym słowem zaczekać, aż jakiś znajomy przyjdzie i pójść razem, niż w ogóle się zainteresować tym, kto coś wystawia. No i teraz tak, jest kilka anomalii, więc podsumuję to. Po pierwsze, są ogłoszenia pełne wystawiane. Nie wiem po co, ale są. Po drugie, nieważne, że ty wystawiasz ogłoszenie, nikt tego nie czyta, więc nowa osoba realnie czuje się jak widły w gnoju, nie? <laughs> Jednym słowem, dobrze jakby cię nie było, <laughs> bo nie ma tam co do roboty. A trzecia sprawa jest taka, to było najmniej przyjemne i dlatego w zasadzie się odpaliłem w tej gildii. Nieważne, że wystawię content, oni grają jakieś tam grupówki, bo świetnie się w tym bawią. Nieważne, że wystawię ich content, że pod nich. Zróbmy sobie grupówkę. Tak, z Artur Resta, tak, zróbmy kurwa fajne jakieś tam osiem dwa, osiem trzy mapy, bo to lubicie. Nie. <laughs> Jednym słowem, nieważne, że są grupówki, nieważne, że z Artur Resta, nieważne, że osiem dwa, osiem trzy, nikogo to kurwa interesować nie będzie. To mówię dlatego, gdyby zarzucili mi, że nikt u nich statików nie gra. Okej, okej, możecie nie grać statików. Wystawiałem grupówki, też czułem mocz na twarzy. <laughs> Jednym słowem, nikogo to nie interesowało. I możecie, poczekaj, poczekaj, możecie powiedzieć, kURZ, ale ty jesteś zjebem internetowym, nikt cię kurwa nie lubi, na, na chuj zarzucasz ludziom, że, że cię nie lub, że cię nie lubią, przecież to jest oczywiste. Ja mówię, no tak, przecież, no kurwa, przecież to jest oczywiste, nie? Ale, <laughs> ale widziałem kilka nowych osób, które próbowało jakąś inicjatywę zarzucić i wiem, bo zgłosiłem się na ich content i do tego jeszcze wszedłem zapytać, czy będzie, czy disband, ile są w gildii i tak dalej. I zgadnijcie co, osoby, <laughs> które nie mają chętnych na content, są nowe w gildii tak jak ja i też muszą disbandować content, bo jednym słowem grania kurwa nie ma. Albo jest takie dziwne granie, bo to jest anomalia. Granie jest, tylko, <laughs> tylko be, bez was. Więc ja się w żadnej gildii z tym nie spotkałem, bo z nudów kurwa, jak miałbym siedzieć na kanale we dwóch, we trzech, no to zbijmy się w pięciu i mamy wyjście. To nie. Więc ja realnie w żadnej gildii, jak długo jestem, kurwa, się z tym nie spotkałem. Fakt jest taki, że jak ktoś się z kimś nie lubi, no, no.
Ale właśnie teraz pytanie, nie? Takie, które przychodzi do głowy. To czemu ludzie, którzy są z solo, się nie zapiszą na jakiś content, nie?
No zapisują się, czasem trafisz, no. Czasem się uda. Nie mówię, że to jest niemożliwe. Mówię, że to jest ciężkie. Im więcej siedzisz i obserwujesz tego Discorda, tym bardziej się dostaniesz. Są też kontenty takie jak Smolec, gdzie potrzebują statystów, na przykład dwadzieścia osób, gdzie są awaskipy, gdzie potrzebują też więcej osób. No i tam możesz się wpisać, bo jest dużo miejsc, nie? Więc tam jedna grupa znajomych nie wystarczy. Nawet jak dwie wejdą, to i tak masz jeszcze sloty. Więc jednym słowem, znajomi znajomych sobie tam siedzą, a ty jednym słowem, jak pachą musisz, wiesz, kurwa, kręcić liczby, nie? Więc jak twoja obecność nic nie znaczy, to jest dla ciebie miejsce, nie? Tak w skrócie.
<chuckles>
Wiesz, o co chodzi. No na, na Smolcu ważne jest, nie wiem, z pięć roli, sześć, reszta to taki, wiesz, biegamy lewo, biegamy prawo, a teraz łapy w górę.
Tak.
Uuu! No i wiadomo, są, ktoś się, ludzie się mogą kłócić, ale dla mnie tak wygląda Smolec, nie?
<laughs> No, no, no.
Tank ma ciekawe zajęcie, healer też z tyłu może tam fajne nagrywki zrobić, albo kogoś uratować, albo coś podlutować, no śmiesznie jest. Battlemont, no też coś tam kręci, śmiesznie jest. Ale reszta to są statyści, nie? Jak, no, to moja wizja. Ja wiem, że mogę się mylić, że inni biorą to na poważnie, wciskanie tych butów i butów je, <laughs> ale ja kurwa nie bardzo. No więc musicie mi wybaczyć. No więc realnie jest tam kilka nowych osób.
No i
Realnie widziałem, jak próbują się wysta- z wystawieniem kontentu i realnie widziałem, jak pyk, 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 zamknięte elo, nie? Więc wiadomo, że jest dziwnie. No i teraz tak, dlaczego, dlaczego nie wyszło? <laughs> Ja wrzuciłem to jako mema na swojego Discorda, więc ten, kto ma mojego Discorda, już wie. Wystawiłem content i jakaś osoba mi mówi, mordo, statików nie będzie. <laughs> Statików nie będzie tutaj. Ja mówię, nie poddam się, mordo, nie poddam się. Ja wierzę, że ludzie odkryją, że większy exp i trochę więcej ekscytacji jest na statikach. Będę wystawiał ten content, nie poddaję się. Wystawiałem teoretycznie na dwudziestą, dwudziestą drugą i dwunastą. Ehm, czy w tygodniu chyba dwa wystawiałem albo jeden. I w międzyczasie jeszcze jakieś dungeony, żeby jednym słowem zapoznać się z kimś, żeby skolować dungeona, że ja tankuję, wy zróbcie resztę, nie? Nie. No i jednym słowem jakiś chłop mi napisał, no nie wiem, czy wam to pokazać, czy nie, w skrócie wam sparafrazuję, że statików się nie gra w siedem osób, statiki gra się w pięć. To jest istotne, co mówię, na później. E, tak naprawdę jak masz pięć osób, to już opłaca się Avalony, a tak naprawdę to Avalony są lepsze niż statiki, dlatego chodźcie Avalony. <laughs> No ja mówię, spierdalaj, no to tak kulturalnie, ale spierdalaj, <laughs> jednym słowem, bo na chuj mi tu płacz, jakieś akapity, kurwa, piszesz pod ogłoszeniem na statikach, gdzie ja szukam ta, tank, heal, D P S, a nie, kurwa, wypociny, że chcę iść na Avalony, chłop. Mówię, no to se, kurwa, rozpisz content, no o co ci chodzi? Ja mam, tam kilka osób się zgłosiło, jakiś tam na chybił trafił. No i ten mi jakieś wypociny, kurwa, dalej pisze, że on w zasadzie nie chce ze mną grać, ani nie chce statików, ale... No i kurwa pisze dalej, nie? Ja mówię, ja pierdolę, gościu, ani nie mam zamiaru z tobą pisać, ani cię nie zabiorę na content, idź stąd. No i kurwa coś tam napisał, sorry, coś tam i, i, i kurwa se poszedł, nie? No patrzy, kurwa, nie minęło <laughs> chyba z dziesięć minut, wystawił na, na, no w zasadzie na tą samą godzinę, bo tam chyba jakieś minuty dopisał, statiki. Na siedem osób. Ja mówię, kurwa, no nie. Kurwa, no nie. No po prostu, kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz? No i kurwa, skopiowałem jego wiadomość, ten cały akapit o tym, że się nie opłaca w się... Chyba mam to jeszcze skopiowane, poczekajcie. Chyba mam to jeszcze skopiowane. No jasne, kurwa, że tak mam skopiowane i ja mu spamowałem pod jego ogłoszeniem, że kurwa, uwaga, czytam, uwaga, czytam, coś napisał. Wątpię, żebyś zebrał ludzi na statika. Ci, co wolą P V E, raczej biegają <laughs> grupowe, do tego siedmioosobowa grupa. Wyjście w pięciu daje pewność, że jak ktoś wbije na statika, to dostaje się instant info o tym.
Zajęci jesteście?
Tak, tak, ale wiesz co, ważne rzeczy robi, musisz chwilę zaczekać, bo akurat czytam coś ważnego.
Dobra.
Wyjście w pięciu daje pewność, że jak ktoś wbije na statika, to dostaje się instant info o tym, w, jaki, w jakim przypadku ludzie nie chcą ryzykować, bo cię nie znają. Ważne informacje, rozpisałem wyjście cztery dwa w sety i cztery trzy broń. Nie ryzykujmy, nie ryzykujmy tych kurwa czwórek. Jedźmy dalej. Eee, bla bla bla. Na złote skrzynki, na A W A plus wjazd we wszystko, co się rusza, możliwe, że załatwię ci na tę godzinę co najmniej trzy osoby. Ja mu powiedziałem, coś tam zaczął pierdolić, ale mu skopiowałem ten akapit i zacząłem mu spamować, znaczy spamować. Yy, wkleiłem mu to. On coś tam odpisał, nie mordo, to nie tak. <laughs> Ja mu znowu to wkleiłem. Ktoś napisał, dobra, nie kopiuj tej wiadomości. No to oczywiście co, co kURZ zrobił? Znowu wpierdoliłem ten akapit. I znowu, i znowu, i znowu. <laughs> I oni tam, dobra mordo, stop, stop, akapit. Dobra, przestań, już wiemy, że się... Akapit, je. Yeah. No i się ktoś wkurwił. I teraz, żeby było jasne. Ja wiedziałem, że ludzie nie czytają, znaczy powiem tak, w pewnym momencie już wiedziałem, że to jest odklejona gildia, że tam jest ciężko i dziwnie, nie? I słuchajcie, co odjebałem, bo ja w pewnym momencie przestałem pisać ogłoszenia po to, żeby wyjść na statika, czy na grupówkę, czy na P K, bo przestałem pisać to, tylko ja w życiu się z tym nie spotkałem, że ludzie mają wypierdolone cię, traktują jak, cię, jak widmo i robią coś obok. I pamiętajcie, nie mówię tylko o sobie. I słuchaj kurwa tego, co zrobiłem. Zacząłem y, wystawiać w tych samych godzinach statiki, po prostu zamykałem te ogłoszenia i patrzyłem, co się dzieje w międzyczasie. Więc tak, ludzie y, nie czytają twojego ogłoszenia, to jest raz. Druga sprawa, nawet jak napiszesz dokładnie to, co oni, to i tak wolą wystawić swoje. W życiu, kurwa, nie pomyślą o tym, że można sfilować party. To jest dwa. Trzecia sprawa, słuchajcie, kurwa, tego. W ogłoszeniu napisałem, że pokażę dupę na kamerze i powiedziałem, że to jest żart, niżej akapit, i że jak ktoś w ogóle, kurwa, to czyta to ogłoszenie, to nie gra, da reakcję. Jak myślicie, ile w dwustoosobowej, kurwa, gildii sojuszu dało reakcję pod tym postem?
Zero.
No kurwa sześć. <laughs> Sześć osób w dwustoosobowym sojuszu dał reakcję, że ty w ogłoszeniu kurwa <laughs> grupówki statiki będzie pokazywał dupę? Coś jest nie tak, nie? No i realnie wszedł ziomek, który przeczytał ogłoszenie i zgadnij, kurwa. Gra w Albiona od niedawna, w tej gildii też jest stosunkowo niedawno, bo chyba, nie wiem, no od początku sezonu, bo powiedział, że gra trzy miesiące, no to kurwa jak długo może być w tej gildii? Dwa? No kurwa nie wiem, <laughs> no ale jednym słowem zgadnijcie. Osoby, które nie są w paczce znajomych, przyszły do mnie na statika i się śmieją, że będę pokazywał dupę na kamerze, więc realnie on, oni mieli pretensje o to, że kurwa za, y, zamulam im czat, a nie o to, że będę pokazywał dupę na statikach, nie o to, że kurwa ludzie wystawiają ten sam content na, sam, na tą samą godzinę bez mózgu, żeby robić większy burdel i ewentualnie przepychać się kurwa na ogłoszenia. Nie po to, że ludzie piszą takie kurwa wypociny chujowe. Gościu realnie pod moim ogłoszeniem napisał, że nie interesuje go ten content, Nie, nie pójdzie ze mną na ten content, bo ani nie gra statików, ani nie chce sfilować party, ale i się kurwa rozpisuje akapitami, gdzie pod ogłoszeniem się pisze, gdzie idziemy, co idziemy i jak idziemy, nie? A ten kurwa akapity napierdala i mi spam odpierdala. To, to nikogo nie interesowało. Interesowało ich tylko to, że jednym <laughs> słowem, kurwa, kURZ robi jaką, jakąś zadymę. No i przykro mi, ale podczas <laughs> mojego krótkiego pobytu w tej gildii ograniczony materiał mam, no bo musicie mi wybaczyć, bo dostałem już muta, nie? Już mnie wyjebali z kanału. <laughs> Ale, ale przeprowadziłem dosyć krótki eksperyment społeczny. Spełnili w zasadzie wszystkie warunki, dlaczego odradzam każdemu dużą gildię. Nie tylko ich, ale w ogóle duże gildie, dlaczego odradzam. Bo jeśli chcecie sobie na spokojnie pogadać, poznać grę, albo po prostu dobrze się bawić, to jeśli nie macie wejścia do takiej gildii, czyli ktoś, kogoś znacie, ktoś was zaprosi na content i tak dalej, to jesteście traktowani gorzej niż gówno. Ja ostatnio, ostatnio znalazłem świetny film, świetny taki urywek z tysiąc sześćset siedemdziesiąt serialu, który świetnie oddaje charakter tej gildii. Nie wiem jak w innych, bo nie byłem w Chrisganach, ale mnie tam nie chcą się dowiedziałem, więc nie dowiem się, co tam słychać. W innych dużych gildiach niestety je omijam, bo ja zazwyczaj nagrywam materiały w gildiach, w których jestem, a prowadzę wywiady z gildiami, z którymi nikt, nic mnie nie łączy, żeby oni mogli powiedzieć, jak to u nich wygląda, bo mnie tam kurwa nie będzie. Nie powiem wam tak jak tutaj, że się odpierdalają jakieś dzikie kurwa węże, nie? Ale poczekajcie. Czekaj, jak to było? Nie miej... O, jest. Uwaga, uwaga. Puszczę wam krótki film, który idealnie oddaje charakter tej gildii. Uwaga, o, moja szczera opinia o gildii Generally Speaking.
Żywot chłopa pańszczyźnianego jest ciężki i pełen cierpień oraz niedogodności, ale da się go przeżyć. Nawet z uśmiechem na twarzy. O ile pamięta się słowa, które każdy z nas słyszy przed snem od swojej mamy. Niczego nie oczekuj i nie miej żadnych pragnień.
No i to jest idealne podsumowanie gildii Generally Speaking. Ja nie chcę mówić, że są odklejeni, nie chcę mówić, że są specjalni, nie chcę mówić, że trochę anomalia Albiona, bo ja się z tym do tej pory nie spotkałem, żeby tak se w chuja lecieć. Ale tak trochę było, <laughs> nie? To ja nie jestem... Przede wszystkim, ja wiem, że moje materiały... I ta, wiem, że większość Albiona mnie nie lubi, więc to już ten materiał nic nie zmieni. Ale jeśli jesteś nowym graczem i myślisz, że duża gildia da ci więcej, to przygotuj się na to, że będziesz traktowany jak gówno. Przygotuj się na to, że będziesz kurwa jak statysta. Albo filujesz rolę, albo spierdalaj, bo oni robią swoje, a ty albo dołączasz, albo kurwa co. Bo w drzwiach swoich, w drzwiach, Boże, w drzwiach stoisz, przeciąg jest wypierdalaj najlepiej.
Ja ze swojej, ze swoich doznań, tak, tworzenia ekip i tak dalej, e, polecam małe gildie. Polecam małe gildie. Polecam znaleźć sobie paczkę znajomych, z którymi się dogadujesz. I polecam znaleźć sobie takiego Troxa, który w złym momencie zawsze coś pierdolnie i jest przypał. Albo jak masz gorszy dzień, to zawsze cię pocieszy i chcesz grać dalej. Bez Troxa już dawno mnie tu kurwa by nie było. Ja już ostatnio po godzinie streama, nie wiem czy w ogóle ci co oglądali te materiały to wiedzą, po godzinie streama już miałem dość, kurwa. Nie ma z kim grać, zamuła, ludzie kurwa jacyś wczorajsi, jakieś ciapciaki pierdolone. Ja lubię jak są jakieś, jakieś emocje w tym kurwa, co robisz, a nie no, no dobra kurwa. No nie da się tak grać, muszą być jakieś emocje, musi być jakaś zabawa. I e, Trox mówi, że ma słabą psychikę. No ja nie mam słabej psychiki, więc grałem następne cztery godziny. Widziałeś w ogóle te, tego streama, Troxu? Pamiętasz jak na tych...
Dobra, wróciłem, no. Odkąd się wyciszyłem, byłem na chwilę ze dwóch, więc...
A, no to powiem ci, że dobrze mieć takiego Troxa jak ty gdzieś w party, w gildii, bo jest lepiej.
No, widzisz, no.
Jest po prostu, podnosisz na duchu, jak jest źle, to siebie, ciebie się pocieszy, jak jest dobrze, to ty kogoś pocieszysz i się idzie dalej, do przodu. Z podniesionym czołem, nie? Bo ja pamiętam, jak ty miałeś załamanie nerwowe, ja ostatnio też miałem załamanie nerwowe, a to, co mówiłem, to nie wiem, czy pamiętasz. Ja już chciałem kończyć po godzinie streama, bo była zamuła, nie? Ja jakoś tak nie miałem energii, werwy i niczego. <laughs> I żeś wyjechał z tekstem, bo masz słabą psychikę. No i grałem jeszcze cztery godziny. <laughs> No, pa pa pamiętasz? Ja ci polecam obejrzeć tego streama, bo chłopaki z Chris Gunów mnie wzięły na Lymhurst, ciebie też. Żeśmy stanęli, kurwa, z tymi pudełkami na środku skrzyżowania i ten chłop miał skina do rzucania silvera, obrzucał, kurwa, nas silverem i podjeżdżają jakieś paździerze, a my ich łapiemy, kurwa. Się takie, takie bagno rozpętało tam pod tym Lymhurst, że ja pierdolę.
No właśnie, bo ja tam widziałem, że chwilę jeszcze siedzieliście, nie? Jak poszedłem, ale...
No cztery godziny, mordo, w sumie był stream. Godzinę przed tobą chyba rozpocząłem streama, nie? Jakoś czy pół. Zaczęliśmy coś tam biegać. I nagle, kurwa, wiesz, tam ci przyszli Lymhurst, P K, pięć godzin trwał stream. A ty poszedłeś po półtorej godziny, jakoś tak, półtorej czy dwóch godzinach. No, się odjebało jak chuj.
Aha. To siedziałeś jeszcze ze trzy godziny, jak poszedłem, kurde.
No, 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 <laughs> ja ci mogę puścić później powtórkę, ale właśnie dlatego polecam małe gildie. Po pierwsze, że razem osiągacie cele, po drugie, że się znacie, po trzecie, że są śmiechy. A nie, kurwa, Smolec, idź na encie. Nie, nie, przepała, no. S W, S W biegniemy! S! S W znowu! Kurwa, wyjebaliście się jak pizdy, Jezu! Gdzie są potiony? Ja pierdolę! Dobra, widzimy się...
Nikt mi kurwa nie pomógł!
<laughs> Widzimy...
Nikt mi nie pomógł!
<laughs> Widzimy się jutro. Napluli mi do pyska. No i koniec, nie?
Napluli mi do pyska!
Dobra, poczekaj, bo mi się gotuje, ja muszę w ogóle przekręcić tam.
<laughs> Żadnych regirów nie dostaniecie, żadnych. <laughs> Żadnych kurwa nie dostaniecie. Żadnych.
Dobra, jestem. Święta. Chciałem przykręcić garem. Dobra, no powiem wam, że...
Tak, no ja robotę skończyłem dzisiaj o dwudziestej drugiej, rozumiesz to?
Ajajaj, właśnie widziałem gdzieś mema, że jak pracujesz, rolnik podczas świąt, dzień wolny i zapierdala z łopatą, coś tam przerzuca ziarno.
No mordo, mój tata jeszcze nie skończył, nie? Jak ja skończyłem o dwudziestej drugiej, to on wyszedł mnie zastąpić, bo skończył swoją robotę i wszedł za mnie i dlatego ja tu jestem, nie?
Ja pierdolę, no ale może to lubi, nie? Ludzie chwalą sobie taki tryb.
<laughs> No musi to kur...